Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z najsłodszą grą, w jaką ostatnio miałam okazję zagrać, a tą grą jest Potworek Głodomorek od LUCRUM Games, które to grę podesłało do recenzji, za co bardzo dziękuję. Gra jest przeznaczona od 2 do 4 graczy, od 8 lat wzwyż. Tak gra prezentuje się w pudełku, a teraz pokażę Wam, co kryje pudełko. W pudełku mamy instrukcję do gry, dwustronną kartę, która reklamuje grę No to smacznego, oraz morskie opowieści, 14 kart potworków, 14 żetonów z wizerunkami naszych potworków, woreczek strunowy wraz z podstawkami do naszych żetonów potworków. Tych podstawek mamy 14. Ostatnim elementem w pudełku jest 40 kart jedzenia. Ja Wam pokażę rozgrywkę dla dwóch graczy. Pierwsze co robię, to tasuję karty potworków, a następnie daję każdemu z graczy po dwie karty. Z pozostałych kart biorę 4, resztę odkładam do pudełka. Z tych 4 kart układamy tor naszego wyścigu. Następnie gracze odsłaniają karty swoich potworków, a następnie biorą żetony swoich potworków, umieszczają je na plastikowych podstawkach i układają na starcie, który znajduje się w prawym dolnym rogu toru naszego wyścigu. Natomiast meta znajduje się w prawym górnym rogu naszego toru wyścigu. Ostatnie co robimy, to bierzemy karty jedzenia, je również tasujemy i rozdajemy każdemu z graczy po dwie karty. Pozostałe karty umieszczamy na stole. Naszym celem w grze będzie przeprowadzenie naszych potworków od startu do mety. Ten gracz, który szybciej przeprowadzi oba swoje potworki, wygrywa grę. Naszym potworkiem poruszamy zwykle o jeden talerz do przodu. Te dwie połówki talerza to jeden talerz, tak samo jak ta ćwiartka. Mówię zazwyczaj, dlatego że niektóre potworki czy karty jedzenia pozwalają nam się poruszyć o dwa talerze do przodu. Nasze potworki poruszamy dzięki kartom na ręce, których nie pokazujemy innym graczom. Potworki możemy poruszyć tylko wtedy, kiedy na kartach z ręki mamy 15 lub więcej punktów. Wtedy takie karty kładziemy przed sobą i poruszamy naszym potworkiem. Jeśli mamy ponad 15 punktów, to również możemy wyłożyć takie karty, jednak wtedy jedną z nich musimy zakryć. Jeśli wtedy mamy 15 lub mniej punktów, to możemy się poruszyć. Natomiast jeśli wciąż mamy ponad 15 punktów, to musimy kolejną kartę zakryć. A pierwszą kartę z powrotem wtedy bierzemy do ręki. Jeśli wtedy mamy 15 punktów lub mniej, to możemy oczywiście poruszyć potworkiem. Jeśli już możemy poruszyć naszym potworkiem, to go poruszamy o jeden talerz do przodu, a następnie realizujemy akcje specjalne na kartach jedzenia. I tutaj gracze w dowolny sposób wybierają, którą kartę realizują najpierw. Po zrealizowaniu kart Takie karty odrzucamy na stos kart odrzuconych. Niektóre karty jedzenia umożliwiają nam pobieranie kart ze stosu kart odrzuconych, dlatego karty, które odrzucamy, warto układać w taki sposób, aby nie ułatwiać rozgrywki innym graczom. Graczem rozpoczynającym jest gracz, który dzisiaj najpóźniej jadł śniadanie. Tura gracza składa się z trzech etapów. Pierwszy to aktywacja umiejętności naszego potworka. Ten etap dotyczy jedynie graczy, którzy posiadają potworki, których umiejętności wykorzystujemy na początku swojej tury. Tak się składa, że ten gracz ma takiego potworka. Jeśli natomiast takiego potworka nie mamy, to przechodzimy do drugiego etapu, czyli dociągamy kartę z talii. Trzecim i ostatnim etapem jest etap karmienia naszego potworka, poruszania się nim i oczywiście realizowania akcji specjalnych na kartach jedzenia. Trzeci etap nie jest obowiązkowy, dlatego że nie zawsze mamy tych punktów tyle, aby naszym potworkiem poruszyć. W ręce nie możemy mieć kart, których łączna wartość jest większa niż 30. Jeśli mamy więcej, to w kolejnej turze musimy nakarmić jakiegoś potworka. A teraz przedstawię Wam potworki, które biorą udział w tej rozgrywce. Ten gracz ma Lusię, która jest głodomorką. Zamiast jednego z karmień możesz odrzucić z ręki 3 dowolne karty i przesunąć Lusię o jeden talerz do przodu. Możesz w swojej turze zrobić to maksymalnie 2 razy. Ma też Felka, który jest niezgułą. Jeśli Felek jest najwolniejszym potworkiem, podczas karmienia przesuń go o 2 talerze do przodu zamiast o 1. Natomiast ten gracz ma Andzię, która jest towarzyska. Jeśli na początku twojej tury na talerzu Andzi nie stoi żaden inny potworek, to bierz z talii jedną kartę. Ma też Gienia, który jest łasuchem. Jeśli nakarmisz Gienia przynajmniej dwoma kartami o tej samej wartości, porusza się on o jeden dodatkowy talerz do przodu. Załóżmy, że graczem, który najpóźniej jadł dzisiaj śniadanie, to ten gracz. Jak słyszeliście, on ma Andzię, której umiejętność wykorzystujemy na początku swojej tury, jednak w tym momencie ta umiejętność nie może zostać użyta, dlatego że na talerzu Andzi poza nią stoją też inne 3 potworki. Od razu więc przechodzimy do drugiego etapu, czyli dociągamy kartę. I patrzymy, jakie karty mamy. Niestety mamy tylko 12 punktów, która przechodzi do tego gracza. Ten gracz nie ma oczywiście żadnego potworka, którego umiejętność może w tym momencie wykorzystać, więc od razu dobiera kartę. On ma 16 punktów, więc kładzie te 3 karty i musi teraz jedną z nich zakryć. I on zakryje tę kartę, dlatego że w tym momencie i tak nie mógłby jej zrealizować, dlatego że żaden z potworków nie jest ani najszybszy, ani najwolniejszy. Najszybszy potworek to taki, który znajduje się najbliżej mety, a najwolniejszy taki, który znajduje się najbliżej startu. On generalnie mógłby odrzucić te 3 karty z ręki i poruszyć się Lusią, ale w tym momencie i tak nie miałoby to sensu, dlatego że on miał więcej niż 15 punktów, więc mógł się poruszyć tak czy inaczej Lusią czy Felkiem. I on poruszy się Lusią o jeden talerz do przodu i w tym momencie realizuje akcję specjalną i zacznie od tej karty. Przesuń wybranego potworka należącego do przeciwnika o jeden talerz do przodu. On przesunie Gienia.
Ta karta jest zrealizowana, ja zawsze je kładę rewersem do góry i została jedynie ta karta, każdy z graczy dobiera jedną kartę z talii. Ta karta również jest zrealizowana. I teraz układamy karty w taki sposób, żeby nie ułatwić gry przeciwnikowi. Myślę, że to będzie dobre ułożenie i tura idzie do tego gracza. Nadal ten gracz nie może wykorzystać Andzi, więc od razu dobiera kartę. I w sumie, czy zrobić to w taki sposób, czy w taki? Nie, zrobimy to tak, żeby mieć równe 15 punktów. Poprawiłam lampę, bo zauważyłam, że prześwietlała mi karty. W tym momencie gracz ma równe 15 punktów. Ja zamiast tej trójki mogłam użyć też czwórkę, ale wtedy musiałabym jedną z tych kart zakryć, a nie chciałam tego robić. W tym momencie wybieram Gienia i to jego karmię, dlatego że mam dwie karty o tej samej wartości. W tym momencie Gienio nie porusza się o jeden talerz, tylko o dwa do przodu, a następnie realizuję te karty. Pierwsze co zrobię, to dobiorę kartę z talii, więc ta karta jest już użyta. Teraz zrealizuję tę kartę i znowu biorę dwie karty do ręki i muszę jakąś odrzucić. Odrzucam czwórkę. Więc ta karta jest zrealizowana i zauważcie, że mam aż dwie karty z pizzami, a karta z pizzami jest naprawdę super, dlatego że pozwala albo przesunąć dwa potworki o jeden talerz do przodu, albo jeden o dwa talerze do przodu. I najpierw zrealizuję tę kartę, poruszę się Gieniem o dwa talerze do przodu, a potem tę kartę i znowu poruszę się Gieniem o dwa talerze do przodu. I na tym kończy się moja tura. I tura przechodzi do tego, który od razu dobiera kartę. Ma niestety tylko 6 punktów i nie może wykorzystać zdolności Lucy. Więc tura idzie do tego gracza, który dobiera kartę. Niestety nadal nie może wykorzystać Andzi. I co on by tutaj mógł? On sobie wyłoży te trzy karty, bo ma równe 15 punktów. Poruszy się Andzią o jeden talerz do przodu i teraz realizuje karty. I zacznie od tej karty, przesuń dowolnego potworka o jeden talerz wstecz i oczywiście poruszy Lusię o jeden talerz wstecz. Potem zrealizuje tę kartę, czyli każdy z graczy dociąga jedną kartę z talii.
I następnie zrealizuje tę kartę i tutaj poruszy się Gieniem. W tym momencie Gienio dotarł do mety, więc kładziemy go na karcie z jego wizerunkiem. I od tej pory Gienio już nie bierze udziału w rozgrywce, bo on już dotarł do mety. Na tym kończy się tura tego gracza. I on ułoży w taki sposób karty, tura idzie do tego, który ma tutaj 11 punktów. Oczywiście dobiera sobie kartę. No i w tym momencie ma więcej niż 15 i musi jedną z kart zakryć. I on zakryje siódemkę i poruszy się znowu Lusią. Ja też mogłam odrzucić te trzy karty na stos kart odrzuconych i poruszyć się Lusią, ale tak czy inaczej ja i tak miałam ponad 15 punktów, więc stwierdziłam, że tego nie zrobię. Z drugiej strony tych kart i tak nie mogę w tym momencie zrealizować, dlatego że żaden z tych potworków nie jest w tym momencie najszybszy, bo oba potworki stoją na jednym talerzu. Więc jedyne co robię, to te karty odrzucam. I teraz tura przechodzi do tego gracza, który ponownie nie może <laughs> użyć umiejętności specjalnej Andzi, bo Andzia nie stoi sama na talerzu. Więc jedyne co robi, to dobiera kartę. Oczywiście nie ma więcej niż 15 punktów, ani nie ma 15 punktów, więc nic nie może w tym momencie zrobić. I tura idzie do tego gracza, który też dobiera sobie kartę. Ma jedynie 5 punktów, więc nie może nic z tym zrobić. Tura idzie znowu do tego. Co takie niskie te karty? Znowu nic nie można zrobić. Tura znowu idzie do tego gracza. I tym razem on wykorzysta umiejętność specjalną Lusi, odrzuca te karty i porusza się o jeden talerz do przodu. I znowu tura idzie do tego gracza, który w tym momencie w końcu może wykorzystać umiejętność Andzi, dlatego że Andzia jest w tym momencie sama na talerzu, więc dobiera jedną kartę i dobiera kolejną. No i zobaczmy, ile my tutaj tych kart mamy. A tutaj mi się jedna karta ukryła, ale tak czy inaczej ten gracz nie ma tyle punktów, aby się poruszyć. Także tura idzie do tego gracza, który dociąga jedną kartę, która znowu idzie do tego gracza. No i w tym momencie ten gracz w końcu może się poruszyć. Także wykłada równe 15 punktów.
I poruszy oczywiście Andzią. A i byłabym zapomniała dobrać jeszcze jedną kartę, dlatego że tą jedną kartę brałam dlatego, że Andzia ma taką umiejętność na początku swojej tury, kiedy stoi sama na talerzu. I tak, tej karty już nie mogę zrealizować, bo nie mam najszybszego ani najwolniejszego potworka. Więc od razu ją zakrywam, tak samo jak tę. Mogę natomiast zrealizować tę kartę i przesuwam dowolnego potworka o jeden talerz wstecz. Oczywiście cofam Lusię, dlatego że Felka i tak nie mogę cofnąć, więc to mam już zrealizowane. I ostatnie co robię, to dobieram kartę z talii, już kolejną i na tym kończy się moja tura. I myślę, że w taki sposób ułożę karty, która idzie do tego gracza. Co on tutaj ma? Ma niestety za mało karty, żeby się ruszyć. I znowu tura idzie do tego gracza, który oczywiście dociąga jedną kartę, bo Andzia stoi sama na talerzu, i drugą, kolejną. I co on tutaj mógłby wyciągnąć? On wyciągnie, chociaż w sumie nie, zrobimy w taki sposób. On położy te dwie karty, ma więcej niż 15 punktów, więc jedną kartę musi zakryć. I oczywiście zakrywa tę kartę, porusza się oczywiście Andzią o jeden talerz do przodu i bierze kartę ze stosów kart odrzuconych. Na tym kończy się jego tura. I tura idzie do tego gracza, który dociąga kartę i od razu wykłada dwie ósemki, ma więcej niż 15 punktów, więc jedną z nich musi zakryć. I on zakryje tę kartę. Poruszy się Felkiem, dlatego że Felek jeszcze ani razu nie był poruszony, a ponieważ on jest potworkiem, który jest najwolniejszy, dlatego porusza się o dwa talerze do przodu. Następnie realizuje tę kartę. Wybiera sobie też Felka, żeby zablokować umiejętność specjalną Andzi i na tym kończy się jego tura. Karty oczywiście odrzucamy. I tura idzie do tego gracza. Jedyne co robi, to pobiera jedną kartę. Myślę, że da w taki sposób i musi oczywiście jedną kartę zakryć. On zakryje tę kartę, żeby nie przesuwać potworka przeciwnika o jeden talerz do przodu i poruszy się Andzią oczywiście o jeden talerz do przodu. Tych kart już nie może zrealizować, bo nie ma najwolniejszego ani najszybszego potworka. Ułożymy w taki sposób i tura idzie do tego gracza, który ma tylko jedną kartę. Oczywiście pobiera sobie Jedną ma za mało, więc tura idzie do tego gracza. Tym razem Andzia jest sama na tym talerzu, więc gracz może od razu dobrać dwie karty. I sprawdźmy, ja sobie może rozłożę, żeby widzieć, jakie tutaj są umiejętności, które by się przydały. On oczywiście w sumie w tym momencie to nie ma to aż takiego znaczenia, ojej, co ja robię. Dlatego, że on i tak już nie ma ani najszybszego, ani najwolniejszego potworka. Porusza Andzią o jeden talerz do przodu. W tym momencie te dwie karty nie mogą być zrealizowane, bo żaden z graczy nie ma więcej niż 4 karty na ręce, więc nie może żadnych kart odrzucić. Tej karty również nie może ten gracz zrealizować, bo już nie ma ani najszybszego, ani najwolniejszego potworka. Została jedynie ta karta i oczywiście porusza się o dwa talerze do przodu. I może ułożymy to w taki sposób, która idzie do tego gracza, który dociąga i oczywiście od razu kładzie te trzy karty przed sobą. Musi jednak jedną z nich zakryć, bo ma ponad 15 punktów. On zakryje siódemkę, w tym momencie ma mniej niż 15 punktów, może poruszy Felkiem albo nie, wiecie co, poruszymy Lusią. I teraz realizuje karty, zacznie od tej karty. Gracz, którego potworek jest najszybszy, musi odrzucić jedną kartę z ręki. Andzia, która należy do tego gracza, jest najszybsza, więc ten gracz musi coś odrzucić. Odrzuci trójkę. Ta karta jest już więc zrealizowana, a następnie przesuwamy Lusię o jeden talerz do przodu, dlatego że to ona była najwolniejszym potworkiem. I tura znowu idzie do tego gracza, który dobiera dwie karty, dlatego że jedną za umiejętność Lusi, a drugą dlatego, że w drugim etapie i tak dobrałby kartę. Niestety nie ma ani więcej niż 15, ani 15, więc tura idzie do tego gracza, który od razu dobiera kartę. Jak widzicie, to była ostatnia karta. Więc jedną kartę zostawiam, a resztę tasuję, która oczywiście przechodzi do tego gracza, który znowu dociąga dwie karty. Niestety znowu nie ma więcej niż 15, więc nie może się poruszyć. Więc ten gracz teraz dociąga, on niestety też nie ma więcej niż 15, która zatem znowu idzie do tego gracza, który znowu dobiera sobie dwie karty. Jak widzicie, mam dużo kart i dużo możliwości. I co on by tutaj mógł? Szkoda, że nie ma szóstki.
On się wyłoży równo 15 punktów. Wiem, że mogłam wyłożyć dziewiątkę i siódemkę, ale wtedy pozbyłabym się tylko dwóch kart, a zależało mi na tym, żeby pozbyć się ich znacznie więcej. Ja nie lubię mieć dużej ilości kart w ręce i zazwyczaj staram się grać tak, żeby jak najwięcej kart z rąk się pozbywać. I poruszy oczywiście Andzią o jeden talerz do przodu i najpierw zrealizuje tę kartę, czyli przesunie wybranego potworka należącego do przeciwnika o jeden talerz do przodu. I on weźmie i przesunie Felka. Także tę kartę mam zrealizowaną. A następnie przesunie jednego dowolnego potworka o jeden talerz wstecz. Przesuniemy Felka. Odrzuć z ręki dwie karty i przesuń obydwa swoje potworki o jeden talerz do przodu. Niestety nie mogę zrealizować tej karty, bo mam tylko jednego potworka w tym momencie, więc tę kartę odkładam. Dobieram sobie dwie karty z talii i muszę odrzucić jedną kartę z ręki. Więc ta karta jest też zrealizowana i jeszcze mogę jednego potworka przesunąć o jeden talerz wstecz i przesunę Lusię. I ułożymy to w taki sposób. I tura idzie do tego gracza. I w tym momencie on wykorzystuje zdolność Lusi i poruszy ją o jeden talerz do przodu. Szkoda tylko, że ma tutaj tą pizzę, no ale trudno. Poruszamy Lusią i na tym kończy się jego tura. Znowu tura idzie do tego gracza, który dociąga dwie karty od razu. Wykłada te trzy karty, ma równo 15 punktów. Porusza Andzią i w tym momencie jest koniec gry, a ten gracz wygrywa. I tak wygląda pełna rozgrywka w grze Potworek Głodomorek. Muszę przyznać, że ja zakochałam się w tej grze. Ona jest przeurocza, bardzo fajnie mi się przy niej bawi. Jest to jedna z tych gier, które w mojej opinii spodobają się nie tylko młodszym, ale i starszym graczom. Przede wszystkim dlatego, że jest ona bardzo ładnie wykonana, bardzo podobają mi się te urocze potworki. One są przeurocze i aż zachęcają do tego, żeby w tą grę ponownie zagrać. Dodatkowo bardzo mi się podoba pomysł, że z tej strony mamy potworka, a z drugiej mamy planszę, z której tworzymy tor naszego wyścigu. Super pomysł, bardzo mi się to podoba. Dodatkowo bardzo mi się podoba to, że te podstawki nie niszczą naszych potworków. Muszę Wam powiedzieć, że ja mam grę, w której również są takie podstawki. Jeszcze jej na kanale Wam nie pokazywałam. Niestety te podstawki w tamtej grze niszczą żetony i to jest duży minus. Tutaj, jak widzicie, żetony nie są niszczone, dla mnie jest to spory plus. Kolejnym ogromnym plusem tej gry jest to, że te potworki, poza tym, że one są przeurocze i chce się aż w nie grać, jest to, że one mają różne umiejętności, które diametralnie wpływają na naszą rozgrywkę. To jest bardzo fajne. Każdym potworkiem w tej grze gramy nieco inaczej i to jest super. Mamy potworki takie, które są prostsze, ale mamy też i takie, które są o wiele trudniejsze. To też sprawia, że ta gra jest bardzo regrywalna, bo za każdym razem mamy innego potworka. Bardzo mi się też podobają karty jedzenia, które jak widzieliście bardzo mocno urozmaicają naszą rozgrywkę. Czasami nam pomagają, a czasami przeszkadzają. Ja mogę Wam jedynie gorąco polecić Potworka Głodomorka, bo jest to świetna gra naprawdę dla całej rodziny. Oczywiście młodsi gracze poćwiczą sobie dodawanie. Także to tyle, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Dziękuję również LUCRUM Games za podesłanie tej kapitalnej gry do recenzji. Także to tyle, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!